Dzień dobry, dzisiaj pokażę, jak edytować lub zmienić zapisane hasło na iPhone i E lub iPadzie w nowym i O S osiemnaście. To bardzo proste. Jeśli już zmieniliście hasło, pokażę Wam, jak zmienić je w zapisanych hasłach. Jak pewnie zauważyliście, hasła już nie znajdują się w ustawieniach urządzenia, ponieważ i O S osiemnaście wprowadza specjalną aplikację do haseł. Klikamy na nią, a teraz pojawią się wszystkie zapisane hasła. Aby edytować lub zmienić hasło, szukamy aplikacji, której hasło chcemy zmienić i klikamy na nią. Następnie klikamy Edytuj w prawym górnym rogu, a jak widać, pojawia się opcja Zmień hasło. Jeśli klikniemy na Zmień hasło, zmienimy hasło samego konta, ale jeśli już zmieniliśmy hasło na koncie, to co musimy zrobić, to kliknąć na to, które pojawia się na ekranie ze względów bezpieczeństwa. Klikamy na nie, a teraz pojawi się klawiatura, gdzie możemy wprowadzić nowe hasło. Klikamy Zrobione w prawym górnym rogu i w ten sposób zmienimy hasło. To wszystko na dzisiaj, dziękuję i do zobaczenia.